Słońce dalej praży, a ja witam Was w drugiej części z obchodu placu. Dzisiaj nie będzie mniej grubo niż było w poprzednim odcinku. To wam mogę obiecać. No, powiem Wam szczerze, fajnie. No i przede wszystkim, co jest fajne, mała akcyza. Do wymiany maska, błotnik, zderzak, lampa. Z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku to jest nie lada okazja. Tak, kochani, Subaru Impreza W R X, mało tego S T I. Dobra, na pierwszy ogień zaczynamy od takiego wypasa, czyli Mercedesa G L E trzysta pięćdziesiąt cztery matic z rocznika dwa tysiące dwudziestego. Samochód został kupiony na licytacji za kwotę trzydziestu jeden tysięcy dolarów. Auto ma prze-, przebiegu niecałe sześćdziesiąt jeden tysięcy kilometrów i jest Mercedesem G L E. Cóż można powiedzieć więcej? G L E to jest ten takiej średniej wielkości, większej średniej wielkości, bo nad nim jest G L S, ten od firm kurierskich. No ale G L E jest tutaj jaki jest. Yy, czarny, piękny, widzę w pakiecie A M G. No i ze względu też na to, że taka była cena, co to ja chciałem powiedzieć o tym samochodzie? Przede wszystkim o uszkodzeniu Wam chciałem powiedzieć, że jest niewielkie, dlatego zapraszam Was na tył samochodu. No, uszkodzenie jest takie jak widać, czyli samochód dostał w tył. Konkretniej w tą część tyłu. Dostał tutaj, widzę, po belce, leciutko, dosłownie po beleczce dostał. Dostał leciutko po klapie bagażnika. I tutaj, jeżeli chodzi o podłogę, mocowania tej belki do nadwozia, nic tutaj, e, nie dostało. Szkoda tylko opony, bo nie wiem, czy jest przebita, czy nie. Co to tam tak głośno, bo nie ma w niej powietrza. Ciekawe, czy jest przebita, czy nie, a jest jej dużo w ogóle. I to taka fajna oponka, bo Michelin Primacy, yy, w rozmiarze dosyć szerokim, tylko niech ja to zaraz sprawdzę gdzieś. trzysta piętnaście, czterdzieści, dwadzieścia jeden. No, powiem Wam szczerze, fajnie. I dobrze to wygląda z tyłu tego samochodu, nie? Pozdejmowane są tylne lampy, jest oczywiście zdjęty zderzak. Yy, tutaj widzę, dostało też poślizgu, bo ślizg jest tutaj lekko nadłamany, ale nie jest to totalnie naprawa sprawiająca jakichkolwiek problemów. Po prostu trzeba założyć to, co jest nieuszkodzone, czyścić, rejestrować i jeździć. Yy, A M G pakiet, więc to od razu dodaje jakiegoś takiego mega wielkiego atutu dla tego właśnie Mercedesa G L E. No i przede wszystkim, co jest fajne, mała akcyza, bo mamy tutaj silnik dwulitrowy i wcale nie sprawia trudności temu silnikowi rozpędzania tego samochodu, wręcz przeciwnie, daje on radę bardzo mocno. A jeżeli chodzi o wnętrze, to zapraszam Was do niego teraz, opowiem Wam troszkę więcej. Dobra, z tego co ja widzę, z tyłu sobie nie usiądziemy, ze względu na to, że mamy tam ten leżący zderzak i złożoną kanapę, widzę nawet tutaj lampy, jedną, drugą, więc fajnie, będzie można je wykorzystać ponownie, o ile prawa lampa nie jest uszkodzona. No ale tego nie będę teraz sprawdzał, wiecie jak jest. Z tego co ja widzę tutaj wyposażeniowo, Nie ma tragedii, aczkolwiek wydaje mi się, że w G L E mogło być więcej rzeczy. Wydaje mi się, że mogło być panorama, a tutaj mamy normalny szyberdach tylko. Fotele mamy tylko grzane, tylko i aż. Pamięć foteli jest tylko na miejscu kierowcy. Jest nawet prąd, więc można się tutaj troszkę pobawić. Nagłośnienie Burmester, czyli już fajnie. Cup holdery duże, ładowarka indukcyjna, no i ten gładzik do systemu infotainment. Tutaj się przełącza biegi, tutaj również. Yy, I co? Ładny design tej deski przede wszystkim. Tutaj mamy te cztery nawiewy typowe dla G L E. Tutaj mamy imitację nawiewu, żeby tutaj dobrze to wyglądało w stosunku do tego nawiewu po lewej stronie od kierowcy. Tutaj po prostu tak jest, bo jest. A ten nawiew tam dali taki kwadratowy, po prostu jakby go wyciągnęli z Volkswagena, śmieszne. No ale dobrze to wygląda. Tutaj taki piano black, po prostu full black jest ten samochód. Kierownica to typowa dla Mercedesa, taka fajna. A M G, non stop. Po schoweczkach pusto, ej, coś dzisiaj czuję, że nie będzie jakiegoś mega kipiszu. Covidowa maska czarna, te uchwyty, cykor łapki dla pasażera i kierowcy. Dla kierowcy nie wiem w sumie po co. No ale w sumie jak się tak jedzie, można się złapać i się trzymać i jest fajnie. Kluczyk mamy oczywiście. Tutaj ten wygodny podłokietnik dla dłoni, żeby sobie tutaj elegancko przestawiać rzeczy w systemie infotainment. Klimatyzacja dwustrefowa, bo z tyłu nie ma przycisków do regulacji. W schoweczku pustka. No i co? G L E jak G L E. Co wam mogę powiedzieć więcej, widzowie? Przejdziemy teraz do następnego samochodu. Takiego dosyć, można powiedzieć, jeszcze nietypowego. Spod marki ze skaczącym koniem. Dobra, drodzy Państwo, jest to Ford Mustang, ale nie taki zwykły Ford Mustang, jakiego możecie się spodziewać. Ze względu na to, że jest to Ford Mustang z rocznika dwa tysiące dwudziestego czwartego w wersji G T, czyli pięć zero V osiem manual. I teraz tak, jak mówiłem, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, więc najnowsza generacja Forda Mustanga. Przebiegu około dwudziestu jeden tysięcy kilometrów. Kupiony w opcji kup teraz za siedemnaście tysięcy pięćset dolarów. Tak, nie przesłyszeliście się. Zapraszam Was do przodu, żeby pokazać Wam jakieś uszkodzenia, ze względu na to, że no występują tutaj i trzeba pokazać, jakie one są. A są następujące. Nie jest to na pewno jakoś najlżej uszkodzony samochód, ale podłużnice, belka, prościutkie i eleganckie. Do wymiany maska, błotnik, zderzak, lampa, mocowania lampy, ślizgi i te inne pierdolety. Dalej, do wymiany raczej drzwi, No i do wymiany poszycie tylnego błotnika. No uszkodzenie poszło w dosyć takim dużym zakresie samochodu, ale nie jest to coś, co będzie wymagało jakiejś mega ingerencji blacharskich. No i przede wszystkim cena siedemnaście pięćset za Mustanga G T z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku to jest nie lada okazja. Wszedłem do środka od tej strony, ale nie wejdę ze względu na to, że po pierwsze nie ma prądu, po drugie jak nie ma prądu, no to szyba się nie zamyka. No i trzeba będzie wejść od drugiej strony. Dlatego z tamtej strony Was zaproszę. Dobra, to będzie wyzwanie, ale spróbuję mu sprostać. Włożę tylko tutaj ten dywanik, a ten wrzucę do tyłu i spróbuję tu zasiąść. Co właśnie uczyniłem, nawet mi się udało. No i tak, manual. Kurde, jak to pięknie wchodzi. Super. Elegancko. Zostawimy na jedyneczce. I tak, Mustang, duży kokpit, czyli wersja G T Premium. Nie wiem, jeżeli chodzi o y, fotele, czy są grzane, wentylowane, raczej tak, widząc po perforacji. No ale nie włączymy mu prądu, nie włączymy mu ekranu, żeby zobaczyć, czy to jest dostępne. Tutaj z tego co widzę mamy jakiś tryb Mustang, kontrolę trakcji, wyłączenie światła awaryjne, jakaś gwiazdka. To jest przycisk, który automatycznie sprawi, że stajemy się gwiazdą. No i maks ogrzewanie na przednią szybę. Yy, I tak, szybra nie mamy, bo po co? No ale mamy Mustanga G T pięć zero w manualu. Super sprawa, szczególnie za taką kwotę, za jaką został on zakupiony, to już w ogóle mega opcja. Kluczyk, troszkę syfu. A z tyłu fotele nieużywane, ale leży z tyłu jakiś ręcznik, nie wiem po co, jakiś czyściok. O, ale mamy tutaj też blaszkę z Teksasu. The Lone Star State. Fajnie. O, tutaj mamy nawet jakieś nakręteczki. Elegancko. Za tą cenę hiper sprawa. Jeżeli będzie gotowy, fajnie by było, jakbym się mógł nim przejechać, szczególnie w tej manualnej skrzyni biegów, zobaczyć, jak to jeździ, jak to brzmi i jak to przede wszystkim się sprawuje na drodze. No i co? Przechodząc do kolejnego samochodu, będzie to samochód policyjny, ale też nie. Kia Stinger G T. Dobra, kolejny wóz na naszej liście, czyli tak jak mówiłem, policyjny, ale nie, czyli Kia Stinger w wersji G T Line, czyli mamy tutaj silnik dwulitrowy, ale za to z napędem na cztery koła, więc fajnie. Rocznik dwa tysiące dwudziesty pierwszy, przebiegu niecałe około siedemdziesiąt jeden tysięcy kilometrów, kupiony za sześć osiemset na licytacji. sześć osiemset. To dwudziesty pierwszy rok Kia Stinger.
No, konkurenta, czyli Audi A pięć nie kupicie w tych pieniądzach w tym roczniku. A tutaj mamy Stingera, czyli samochód zdecydowanie wyróżniający się na drodze bardziej niż takie Audi. Turbo G D I, czyli pod tą pokrywą kryje się silnik dwulitrowy o mocy około dwustu czterdziestu koni. No i taką sobie tutaj się znajduje. Uszkodzenie, jeżeli chodzi, y, o jakby zakres, mamy tutaj zdjęty przedni zderzak, krzywą chłodnicę klimatyzacji, no i pozdejmowane jakieś zbiorniczki. Tutaj mamy zdjęty chyba pas przedni nawet, y, bo tutaj te rozpórki się mają, nie mają tutaj do czego trzymać, ale mamy intercooler cały. Mm, ślizgi tutaj też widzę nawet, y, że nie są pouszkadzane, nadkola też mamy na miejscu, lamp tylko nie mamy na miejscu, ale to tam oczywiście szczegół. Jakby tak zobaczyć ten samochód, no to nie ma tutaj tragedii. I to jest jedyne uszkodzenie w tym samochodzie, jakby sobie go obejść dookoła. Po tej stronie nie mamy zupełnie nic. Z tyłu również nie mamy zupełnie nic. Cztery końcówki układu wydechowego, charakterystyczne dla wersji G T Line. Tutaj nawet taka loteczka G T Line A W D, więc fajnie. A po tej stronie również nie mamy nic uszkodzonego. Stinger mi się podoba ze względu na to, że jest samochodem takim, no zresztą cały odcinek o Stingerze macie tutaj i możecie sobie obejrzeć, co ja o tym samochodzie sądzę. Zawsze mi się podobały te Stingery od momentu, kiedy wyszły. Już jestem taki stary, że pamiętam premiery samochodów, które już w tym momencie wydają się być wiekowe, bo pierwsze Stingery wychodziły w dwa tysiące osiemnastym roku. A przypominam, że rok dwa tysiące osiemnasty mieliśmy niestety siedem lat temu. Yy, no właśnie. No właśnie. Dobra. Piękny niebieski kolor tego Stingera. O, sobie nawet podotykam, bo słońce nagrzało ładnie blachę. To jest ukojenie dla moich zmarzniętych i skostniałych dłoni w tym momencie. Drugą zmarzniętą i kost-, skostniałą dłonią otworzę sobie tylny przedział pasażerski. No i powiem Wam, że leży tam osłona od silnika i jest złożona tylna kanapa, więc nic tam za bardzo nie zrobimy. Ale zaproszę Was do przodu, tam Wam opowiem więcej. No i tak, Kia Stinger G T Line z lewarkiem P R N D, tak jak było w tym, yy, w tym Stingerze, który testowałem u nas na kanale. Tutaj jest kluczyk od tej Kii. Tutaj mamy coś Craftsman, jakiś wiatol? Nie wiem, może właśnie komuś otworzyłem bramę. I tak, z wyposażenia mamy łopatki do zmiany biegów, skrzynia ośmiobiegowa, nagłośnienie harcze w karton, grzaną kierownicę, grzane fotele, schowek, trzy nawiewy, ekran, klimatyzację, no i szyberek. Fajnie, że jest, mogło go nie być, ale jest. Fotele bardzo fajnie trzymające na boki, więc elegancko. I tak, tutaj widzę jakieś kapselki, y, kijowskie.
By brzmiało, jakby były z Kijowa, ale nie, są z Kii. E, indukcyjna ładowarka na telefon. No dwudziesty pierwszy rok, no kurde, więc nie ma wstydu. No też w sumie trzyletnie auto. No ale czas mija nieubłaganie, moi kochani widzowie, niestety. Z każdego roku jesteśmy coraz starsi. No i niestety tak to wygląda. Tempomat, przyciski od radia, od telefonu, jeżeli będziemy chcieli się połączyć. Nawiewy z tyłu, no tylną kanapę, jak żeście widzieli, mogli zobaczyć w moim poprzednim teście Kii z tyłu nie było wcale mało miejsca. Stosunek ceny co do tego, co za tą cenę otrzymujemy, czyli rocznik, wyposażenie, klasa samochodu przede wszystkim, no i wygląd zewnętrzny, który naprawdę może się podobać i się wyróżnia, co według mnie wydaje mi się, że jest to bardzo dobry stosunek ceny do tego, co otrzymujemy za, za nią właśnie. Tutaj też mamy przycisk z gwiazdą, tak jak w Mustangu. To jest pewnie od jakichś ulubionych opcji, że potrzebujemy sobie do czegoś tam przejść. A jeżeli chodzi o jakieś tam rzeczy w menu, no to w dzisiejszych samochodach jest tak, że żeby się dostać do jakiejś tam ukrytej opcji w menu, znaczy ukrytej, do jakiejś nawet podstawowej, to trzeba się przekopać przez ekran dotykowy, a tutaj ten przycisk nam będzie pomagał w tym, żeby od razu do tej opcji przejść i nie zaprzątać sobie głowy tym na przykład podczas jazdy. Dalej, schoweczek, o, jakieś papiery mamy nawet, oj, to takie duże, dużo papierów mamy, no ale nie będę tam zaglądał, bo po co. Jest fajnie, super, fajna Kia, ale ostatnie auto to jest dopiero petardo, to jest samochód szefa. Samochód szefa kupiony w pięknej opcji, za piękną cenę i co się okazało, jak auto dzisiaj przyjechało, zostało dosyć srogo doposażone. Zapraszam Was do Japonii. No to tak, samochód z Japonii, jak już mówiłem wcześniej, tylko najpierw zacznę sobie od danych technicznych suchych. Yy, czyli kupiony w opcji Timed Auctions za cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt dolarów. Silnik dwa i pół litra turbo, napęd na cztery koła, manualna skrzynia biegów. Przebiegu około trzystu, trzystu dwóch tysięcy kilometrów, ale silnik według Carfaxu po remoncie, więc dobrze. No i przede wszystkim rajdowa legenda. Domyśliliście się już, o co chodzi? Jeżeli tak, to właśnie potwierdzam Wasze oczekiwania. Tak, kochani, Subaru Impreza W R X, mało tego, S T I. Impreza W R X S T I z dwa tysiące piątego roku, czyli Blow-by, można powiedzieć, że najbardziej pożądana generacja, według mnie przynajmniej najładniejsza. Dane przed chwilą usłyszeliście, a najtańszy taki S T I w tym momencie na Otomoto jest wystawiony za sto dwadzieścia tysięcy złotych.
A tutaj, jeżeli chodzi o uszkodzenie, do naprawy mamy maskę, do wymiany mamy błotnik, do naprawy też podejrzewam, że zderzak, no i tylna klapa jest wgnieciona. No i tyle, jeżeli chodzi o uszkodzenie tego samochodu. No ale przede wszystkim co, drodzy Państwo, S T I, yy, czyli co? Rajdowa legenda. Rajdowa legenda, którą jeździł między innymi Peter Solberg, Colin McRae, yy, Krzysztof Hołowczyc też. No wielu kierowców rajdowych bardzo sobie chwaliło ten samochód i nie bez powodu, ze względu na to, że napęd, który został umieszczony w tym samochodzie, jest po prostu czymś niesamowitym i robi taką robotę na O S-ach lub na torach w ogóle jakichkolwiek, że jest to normalnie, powiem Wam szczerze, nie do pojęcia. Oczywiście lotka typowo dla S T I. Tutaj kiedyś był napis w Stanach Primitive Racing Team, Racing Team, czyli prymitywny team racingowy. Yy, no fajnie, <laughs> elegancko. Różowe logo S T I. No i przede wszystkim co? Srebrne, nie niebieskie, yy, ale srebrne S T I-ki, yy, też często wychodziły. W czerwone również też często wychodziły. No ale najbardziej klasyczny kolor, wiadomo, dla Subaru jest niebieski, ale osobiście mi się srebrny bardziej podoba, mimo tego, że ja ze srebrnymi samochodami tak nie przepadam. Jeżeli chodzi o układ wydechowy, tutaj widzę jakąś firmę. Yy, nie, jest to oryginalny układ, wy-, przynajmniej tylny tłumik jest od S T I. Chlapacze Rally Armor, czyli coś, co tygryski lubią bardzo, bardzo dobra firma, jeżeli chodzi o akcesoria rajdowe, chlapacze i tego typu rzeczy. Felga też jest ciekawa. Felga to jest Method, y, jakaś tam, nie wiem, nie, nie znam tej firmy osobiście, no ale oponka jest dobra. Yokohama Advan i, i, i te felgi też wyglądają na bardzo takie wyczynowe. Hamulce zresztą też, nacinane tarcze i wentylowane. Y, z przodu podejrzewam, że również, y, tarcze wenty tutaj są akurat nawiercane, nie ma nacinanych. Y, no ale dobrze, że ktokolwiek je tutaj wyposażył, bo... Aha, ciekawostka śmieszna. Jeżeli chodzi o hamulce w Subaru Imprezie W R X S T I, zaciski hamulcowe są firmy Brembo, czterotłoczkowe, y, i dokładnie takie same zaciski były montowane w Peugeotie czterysta sześć V sześć. Jeżeli ktoś woła od Was za-, zaciski po cztery pięć tysięcy złotych, kupcie sobie z Peugeota za tysiaka plus adaptery i macie dokładnie ten sam hebel, jeżeli macie W R X-a. Bo W R X-y akurat nie słynęły z tego, że były jakieś mega fajne, jeżeli chodzi o hamowanie. S T X to jest w ogóle zupełnie inna liga, zupełnie inny samochód. Zajrzymy sobie do środka teraz. Powiem szczerze, nie pachnie w nim za ładnie, bo jest troszeczkę spleśniały. No, wali takim spoconym chłopem. Mm, ale tak, skrzynia szóstka, mega wytrzymała od S T I K, w R X-ie był pięciobiegowy. Taka sama skrzynia występowała też w, w Subaru Legacy z P C B. Yy, często swapowana właśnie do W R X-ów, takich mocniejszych. Yy, I co? Yy, wytrzymała przede wszystkim bardzo skrzynia. Yy, tutaj widzę, yy, mamy nawet opcję D C C D, czyli Yy, zmienny rozdział momentu obrotowego pomiędzy przednią a tylną osią. Tutaj mamy, proszę Państwa, yy, I C Water Spray, czyli natrysk wody na intercooler, co pomaga chłodzić powietrze, które wpada nam do silnika. Podejrzewam, że ten, ten inaczej. Yy, jest to Subaru, yy, ten egzemplarz przynajmniej, wydaje mi się, że może to być jakiś spec. Subaru miało różne wersje, yy, Spec B, Spec C, yy, Spec Type R A R, W R i tak dalej. Tych wersji specjalnych było ponad pięćset, pięćset w ogóle wersji było. Nie wiem, czy ten akurat został doposażony, ale jeżeli chodzi o doposażenie tego auta, to zaraz wam pokażę pod maską, co się tam znajduje. Bo sądząc po tych modyfikacjach, które zostały tu zastosowane, było tutaj grubo. Przede wszystkim, jak odpaliliśmy tutaj ten samochód, teraz nie mam przy sobie boostera, nie będę odpalał, ale jak auto zjechało z lory, znaczy zjechało z lory, zdjęliśmy je wózkiem widłowym, odpaliliśmy je po długim postoju, auto było kupione w Seattle, więc dosyć daleko, więc długo płynęło i długi czas nie było odpalane na pewno. Subaru ma to do siebie, że po długim postoju potrafi wystąpić tak zwany piston slap, czyli po prostu jakiś tam zebrany olej w cylindrach, jak ten, jak cylindry zaczynają pracować w bokserze, to tak zaczyna to podstukiwać, a tutaj nie było nic takiego, nawet dymka nie puścił. Więc w ogóle super sprawa i zdrowy silnik, według Carfaxu na pewno, według Carfaxu niedawno był po remoncie, a silniki dwu i pół litrowe akurat z mega trwałości nie słyną. W Europie i Japonii były silniki dwulitrowe uturbione, tutaj mamy akurat dwa i pół litra, ze względu na to, że jest to wersja akurat amerykańska. I teraz tak, otworzymy sobie maskę. Przynajmniej mam nadzieję, że to zrobimy. A bardzo chciałbym to zrobić. Tu jest śruba, tu jest zamek. Dobra, operator mi tu pomógł, dziękuję bardzo. Tutaj na dole trzeba było palcami sięgnąć. No i tak. Silnik dwa i pół litra E J dwieście pięć. Yy, nie, po prostu E J. Tak się zgódźmy, że jest to E J po prostu, bo tam oznaczenia Subaru nie są jakimś moim konikiem. Ale tak, jeżeli chodzi o doposażenie tego samochodu, no to mamy akurat seryjny intercooler, ale przewody od chłodzenia i od dolotu są yy, silikonowe. Tutaj mamy tak zwany oil catch tank, czyli taką zewnętrzną odmę olejową. Yy, I chłodnicę grubą, aluminiową firmy Mishimoto. Przewody też są Mishimoto. Yy, gwint. Zawieszenie gwintowane jest to zamontowane firmy Tein. Tylko że jakoś tak głupio zamontowane, bo patrzcie, rozpórka, przede wszystkim Cusco, japońska, mega dobra firma. Gwint na camber platesach tak zwanych, które tymi śrubkami pozwala nam ustawić sobie camber, czyli pochylenie przedniego koła. Tu jest zamontowany tak, jak to powinno być po bożemu. A tu jest zamontowany W zupełnie innej płaszczyźnie. Ta literka L powinna być tutaj i wtedy można sobie ustawiać camber. No i jak żeśmy go odpalili, no to Subaru wiadomo, bulgocze, tak, tak fajnie. A tutaj mm, został założony kolektor równoodległościowy, który fakt faktem ma lepsze przepływy niż, yy, niż seryjny kolektor z S T I. Mm, przynajmniej z tych podstawowych S T I, bo w tych wersjach różnych specjalnych był też, mógł występować kolektor równoodległościowy. I przez to ten samochód nie brzmi jak typowy Subaru, nie bulgocze, brzmi jak zwykła czterocylindrówka, no ale przez to można wyciągnąć troszeczkę więcej mocy, bo ten ró-, różnoodległościowy kolektor, on tam jednak posiada w sobie jakieś zawirowania spalin, ale przez to ten samochód wtedy tak bulgocze, tak jak typowy Subaru. No i podejrzewam, że, że na te modyfikacje, ze względu na te modyfikacje, może tutaj być ser-, moc seryjna większa niż te dwieście osiemdziesiąt koni, jakie tutaj występowało seryjnie. Nie chcę tutaj mówić, y, konkretnie, ile tutaj może być mocy, ale pewnie kiedy ten samochód zostanie naprawiony, Bartek pewnie odwiedzi nim hamownię i sprawdzi, co tutaj siedzi. No i powiem Wam szczerze, samochód jest kozak, przekozacki, szczególnie za tą cenę. Prawdziwe S T I, y, po remoncie, y, z takimi modyfikacjami to jest mega okazja cenowa. Bartek tutaj, mm, tutaj stoi zresztą ten jeden z bohaterów poprzednich odcinków, ten Ford. Ten Ford stoi tutaj, S T X stoi tutaj. Bartek powiedział, że Ford jest piękny, ale lato wokół tego Subaru tak o, tak super, że, że przyjechało autko w końcu. Mega fura, bardzo mi się podoba i jeżeli Bartek, y, będzie miał jakiekolwiek pokłady og-, odwagi, to może da się przejechać. Ale doświadczenie z jeżdżeniem Subaru już mam. Pozdrawiam kolegę Kamila. Y, to, to, to może, może da zrobić karniaka po placu. A jeżeli chodzi o plac, no to dzisiaj byłoby na tyle. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za uwagę w tym odcinku. No i zapraszam Was do lajkowania, subskrybowania, komentowania i do oglądania kolejnych odcinków na naszym kanale. Trzymajcie się, na razie, cześć.